Słyszysz, że coś chodzi na strychu? A może zauważasz odchody, nadgryzioną żywność lub przegryzione przewody? To sygnał, że w twoim otoczeniu pojawiły się gryzonie. Szczury i myszy stanowią poważne zagrożenie. Mogą przenosić groźne dla życia choroby, a nawet wywołać pożar, przegryzając instalacje elektryczne. Nie licz na domowe metody. Trudno je przechytrzyć. Te gryzonie potrafią omijać zagrożenia i ignorować zapachowe odstraszacze. Jak skutecznie je zwalczyć? Nie działaj na własną rękę. Źle dobrane środki i niekontrolowane rozsypywanie trutek mogą prowadzić do zatrucia ludzi i zwierząt domowych. Taki błąd może mieć tragiczne konsekwencje. Zamiast tego skontaktuj się z firmą deratyzacyjną. Technicy zajmą się tym za ciebie. Posiadają odpowiednią wiedzę, doświadczenie i sprzęt, który umożliwia bezpieczne i skuteczne przeprowadzenie zabiegu. W pierwszym etapie przeprowadzana jest analiza sytuacji. Określane są miejsca bytowania gryzoni, ich trasy przemieszczania się oraz co sprzyja ich namnażaniu. Na tej podstawie dobierane są odpowiednie środki zwalczania. Najczęściej stosowaną metodą pozbywania się myszy i szczurów jest rozmieszczenie punktów deratyzacyjnych w postaci karmników, czyli zamkniętych i zabezpieczonych urządzeń, które zawierają odpowiednio dobrane rodentycydy. Stacje te są tak zaprojektowane, aby umożliwiały dostęp wyłącznie gryzoniom, jednocześnie chroniąc dzieci oraz zwierzęta domowe przed przypadkowym kontaktem ze środkiem biobójczym. Alternatywą dla przynęt stałych są rodentycydy w formie płynnej. Umieszczane są w zabezpieczonych pojemnikach, minimalizując ryzyko spożycia przez inne zwierzęta. Oprócz tego w ofercie firmy deratyzacyjnej znajdują się tacki służące do szybkiego rozmieszczania trutek oraz preparaty żelowe, idealne do aplikacji w trudno dostępnych miejscach. Dostępne są również pułapki lepowe oraz środki działające kontaktowo, stosowane na trasach przemieszczania się szkodników. A w sytuacji, kiedy nie chcemy stosować środków chemicznych, możliwe jest wykorzystanie metod alternatywnych służących do odławiania gryzoni w postaci stacji chwytających oraz żywołownych. Po zabiegu zalecany jest monitoring aktywności gryzoni oraz bezpieczna utylizacja. To ważny etap skutecznej deratyzacji. Zgłoś się do nas, a dopasujemy metodę do sytuacji na miejscu. Nie ryzykuj zdrowia i bezpieczeństwa. Powierz to specjalistom. Zrób pierwszy krok, a my zajmiemy się resztą. A jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał.